Grażyna Szałkowska. Tak dobrze się zapowiadałam. Tak dobrze się zapowiadałam, wspomnienie błąka się po głowie. Wtedy, gdy jeszcze nie wiedziałam, co może człowiekowi człowiek. Pamięcią przeczesuję lata, zaniemówione, pokłamane myśli, co już nie ujrzą świata, gdzieś na dnie serca pochowane. Za każdym rogiem czyha sprzeczność, choć nie brak igrzysk ani chleba. Wyczuwam ciągle nieobecność tego, co mi najbardziej trzeba. Tak dobrze się zapowiadałam, że mogłabym na tronie siedzieć, a czego kiedyś nie wiedziałam, wolałabym i dziś nie wiedzieć.